Dzień dobry. Ciąg A N jest określony wzorem A N równa się sześć, nawias n razy n minus szesnaście. Zamykam nawias dla n większego bądź równego jeden. Suma dziesięciu początkowych wyrazów tego ciągu jest równa. No tak, jak mamy sumę dziesięciu, to będziemy potrzebować pierwszy wyraz i ten dziesiąty. Czyli tak, pierwszy wyraz to będzie sześć razy jeden minus szesnaście, czyli mamy sześć razy minus piętnaście, czyli mamy, kochani, minus dziewięćdziesiąt. Dalej, tu będziemy dla dziesiątki mieć sześć razy dziesięć minus szesnaście. Tu mamy sześć razy e, minus sześć, to jest minus trzydzieści sześć. I teraz pod wzór na sumę S dziesięć to się równa. W liczniku mamy A jeden plus A dziesięć, czyli plus minus trzydzieści sześć po prostu, dzielone na dwa i całość razy dziesięć. Dziesiątkę możemy z dwójką już skrócić, będzie razy pięć. Minus dziewięćdziesiąt minus trzydzieści sześć jest minus sto dwadzieścia sześć razy pięć, to jest, kochani, e, tysiąc dwieście sześćdziesiąt na dwa, czyli minus sześćset trzydzieści. I to jest odpowiedź C jak najbardziej. W tym odcinku tyle. Dziękuję Wam za uwagę.